Nie, nie opłaca się. Ani trochę. Ani czasowo, ani finansowo. Znaczy finansowo jeszcze w miarę tak, w niektórych kwestiach jest jedno takie ale, ale o nim będzie w odcinku. Ale naprawdę na każdym polu przegrywa z samochodem. Konkurencyjność kolei w Polsce jest niska, za niska. No i o tym będzie w tym odcinku. Jeżeli was zdenerwowałem, to zapraszam do obejrzenia. Będzie co prawda anegdotyczne, ale bardzo dobrze obliczone i udokumentowane podsumowanie tego. Jeszcze jedna kwestia, zanim zaczniemy. Wiem, że w ankiecie, którą rzuciłem na kartę społeczność, wybraliście, że ma być odcinek w najbliższą środę, czyli, czyli dzisiaj, nieważne, o najgorszej infrastrukturze pasażerskiej, a nie o gadaniu, dlaczego kolej jest słabo konkurencyjna. I miał być wczoraj, bo dzisiaj jest niedziela drugiego października, wczoraj była sobota pierwszego, sobotę pierwszego. E, chciałem pojechać do Cieksyna, który jest pod Nasielskiem. Mm, dojechałem do Nowego Dworu Mazowieckiego, tam miałem mieć przesiadkę na pociąg, który jechał w kierunku Sierpca. Tylko że wczoraj wykoleił się pociąg na dwudziestej siódemce, towarowy. No i linia zablokowana. Pociągi odwołane, więc e, tak naprawdę bez potrzeby sobie pojechałem do Nowego Dworu Mazowieckiego, ale nic straconego, słuchajcie. Temat Cieksyna lub innych e, przystanków, innych stacji na linii kolejowej dwadzieścia siedem e, jeszcze wróci, a z wczorajszego wyjazdu ja zrobię taki film o tym, jak odzyskiwać pieniądze od przewoźników kolejowych. Tak, coś o reklamacjach. No, dobra, do filmu. Cały mój dzisiejszy rant, tak to ujmijmy, będzie skierowany wobec połączeń dalekobieżnych. Przy kolejach regionalnych, aglomeracyjnych ten temat jest trochę bardziej złożony, bardziej wielowątkowy. Tutaj się powinno raczej zakładać, że podróżni korzystają regularnie z tej, tego rodzaju komunikacji, więc opłacalność jest trochę inaczej wyliczana, ale i z tą opłacalnością bywa różnie. Na stronie Warszawskiego Transportu Publicznego jest dostępny kalkulator, w którym możecie sobie obliczyć, ile byście zyskali, jeżdżąc komunikacją miejską, a nie samochodem osobowym. No i przy krótkich dystansach to tak różnie wychodzi. Nieważne. Skupmy się na kolejach dalekobieżnych. Tutaj raczej zakłada się, że ten przejazd jest okazjonalny, takim jest... O, leci aparat. Jest czymś niekoniecznie regularnym, chociaż i tak <laughs> znam osobę, która codziennie z Łodzi do Warszawy na ósmą rano do pracy jeździła, Moniko. No ale dobra, ujmijmy, że raczej są to przejazdy jednorazowe, takie okazjonalne. Czy zaparkowałem na peronie? Może, nie wykluczam tego. Pokażcie mi punkt w regulaminie peronu, że nie można jeździć po nim samochodem.
<laughs> Nie, to jest już nieużywana rampa peronowa. Nieważne. To, co ważne jest, to jest to, co się liczy dla przeciętnego podróżnego przy wyborze e, środka komunikacji do celu. Moim zdaniem, dla przeciętnego podróżnego oczywiście, są to dwa aspekty. Czas przejazdu i koszt tego przejazdu. Oczywiście są osoby, które muszą na konkretną godzinę dojechać, więc no wtedy jakby nie ma wyboru. No ale załóżmy, że po prostu musimy się dostać w jakieś miejsce, niekoniecznie na konkretną godzinę, bo <laughs> przykład pierwszy zresztą, połączenie z Warszawy do Zabrza na Śląsku, to jest w ogóle jakaś totalna porażka, że pomiędzy dwoma największymi skupiskami ludzkimi w naszym kraju nie można pojechać pociągiem tak, żeby na normalną roboczą godzinę ósma zero zero dostać się do pracy. Załóżmy więc, że do pracy mam na dziewiątą, żeby kolej w ogóle jakiekolwiek szanse miała w tym pojedynku, a wracam z pracy po godzinie siedemnastej, czyli znam warunki brzegowe. Warszawa, Zabrze, dziewiąta siedemnasta. Więc jak to wygląda samochodem? E, ode mnie na Śląsk są trzysta trzy kilometry w dwie strony sześćset sześć. Ja jestem bardzo przepisowym kierowcą, czasem mam wrażenie, że aż za bardzo, więc tę trasę z krótką przerwą na hot doga tam pokonałem w trzy godziny jedenaście minut, a z powrotem w trzy godziny pięć minut. A jak to wygląda pociągiem? Pociąg Intercity Silesia wyjeżdża z Warszawy o godzinie piątej zero zero. W Katowicach jest, i tu w zależności od wariantów w rozkładzie, siódma pięćdziesiąt osiem, ósma sześć, chyba ósma dwa też. Z Katowic do Zabrza jest S jeden Kolei Śląskich, który odjeżdża o ósmej osiem. W Zabrzu wysiadam o godzinie ósmej dwadzieścia siedem. No pod warunkiem oczywiście, że jest wszystko zgodnie z planem. Załóżmy, że jest. Okej, w porządku, czyli mamy trzy godziny dwadzieścia siedem minut samej jazdy pociągami. Ale na stację trzeba się dostać. Z domu wychodzę o czwartej trzydzieści pięć, jadę dwadzieścia pięć minut na dworzec, e, na Warszawę Zachodnią i potem z, ze stacji w Zabrzu do biura jadę jakieś piętnaście minut. Czyli łącznie wychodzi to cztery godziny siedem minut. Prawie godzina dłużej niż samochodem.
Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenia. Wstaję rano, za piętnaście trzecia. Latem to już widno.
Z powrotem jest trochę lepiej. Mm, robota się kończy o siedemnastej, siedemnasta pięćdziesiąt z Zabrza jest e, express intercity Premium. On jedzie, dwudziesta dwadzieścia osiem jest w Warszawie, czyli to wychodzi ile? dwie trzydzieści osiem samej jazdy. Plus piętnaście minut, plus dwadzieścia pięć minut na dojazdy. Łącznie nam to daje trzy godziny dwadzieścia minut. Nadal kwadrans dłużej niż samochodem. To teraz koszty. I tutaj się robi trochę zabawniej. E, zrobiłem sobie notatki, pozwolicie, bo dużo cyferek będzie. Więc tak, e, na trasie w tą i z powrotem spalanie mi wyszło siedem sześćdziesiąt dwa litra na sto kilometrów. E, załóżmy cenę paliwa taką, jak ostatnio tankowałem samochód, e, I to żeby nie było, to nie było na, pod supermarketem, tylko na zwykłej stacji benzynowej, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć to było. Więc <laughs> za samo paliwo daje nam to dwieście siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Tutaj się to wyświetla, nie? Powiecie, no, ziomeczku, ale to samo paliwo jest, a co z utrzymaniem? Przecież za utrzymanie też się płaci. No się płaci, się dużo płaci. Jak się dobrze utrzymuje, to się dużo płaci. Eee, <laughs> od zakupu osiołkiem zrobiłem pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset siedemnaście kilometrów wspólnie z żoną i na jego naprawy, eksploatację, ubezpieczenia zapłaciłem osiemnaście tysięcy trzysta jedenaście złotych trzydzieści siedem groszy. Daje to średnio trzydzieści trzy grosze wydane na samochód na każdy przejechany kilometr. Więc jak dodamy to do tamtej kwoty, no to nam wychodzi czterysta siedemdziesiąt sześć złotych czterdzieści osiem groszy. Dużo. Bardzo dużo. A pociąg? Więc tak, ja tą, tę trasę bardzo często pokonuję, więc ceny biletów są uśrednione, żeby tak bardziej miarodajnie to wyszło. I średnio cena Silesii, czyli Warszawa Zachodnia Katowice, to jest pięćdziesiąt osiem złotych. Koleje Śląskie, czyli odcinek z Katowic do Zabrza, to jest dziewięć złotych. To jest cena ryczałtowa, nie, nie zmienia się, nie? No i powrotny pendolino. Nie zdarzyło mi się jeszcze trafić na cenę inną niż bazową, więc sto sześćdziesiąt dziewięć. Łącznie daje to dwieście trzydzieści sześć złotych. I teraz okej, możecie się spytać, a co z dojazdami? Ja to pokonuję hulajnogą, którą taszczę ze sobą, więc tam koszty są liczone w groszach na kilometr. To, to jakby całego tego, całej tej kwoty nam nie zmieni w żaden sposób. No i co? Wychodzi nam, że to jest dwieście czterdzieści złotych taniej. No to jak, dlaczego ja powiedziałem wcześniej, że kolej też przegrywa finansowo? No przegrywa, bo wiecie, tą trasę ja pokonałem sam, ale wystarczyło, że zabrałbym jeszcze jedną osobę. No i koszt wtedy na, na łebka jest dzielony także o połowę i jest już w kwestii złotówek porównywalny do przejazdu pociągiem, a jestem godzinę szybciej w domu. Jak to mówił kiedyś Jeremy Clarkson. <laughs> To jest dobry cytat pasujący do tej sytuacji. Godzina w domu szybciej, więcej czasu z dziećmi, mniejsze ryzyko, że będą wąchały klej. Sobieski. Drugi przykład, więc drugie miejsce. Eee, będę także posiłkował się notatkami, jeżeli pozwolicie. Drugi przykład jest to wyjazd do Olsztyna w piątkowy wieczór pociągiem Orłowicz. On odjeżdża o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt z Warszawy Śródmieście, jest dwudziesta dwadzieścia jeden na Olsztynie Głównym, czyli cały przejazd trwa dwie godziny trzydzieści jeden minut. No, nie najgorszy wynik.
Natomiast jadę z walizką, więc nie mogę już sobie pojechać hulajnogą, trzeba korzystać z komunikacji miejskiej. Ode mnie na Warszawę Śródmieście gdzieś jakieś czterdzieści minut, załóżmy margines bezpieczeństwa godzina. No i w Olsztynie dwudziesta druga czterdzieści cztery mam autobus, którym jestem mniej więcej dwudziesta trzecia dziesięć na miejscu. Cały przejazd <laughs> cztery godziny dwadzieścia minut. W tym czasie można dolecieć do Londynu. No ale dobra, pomińmy ten fakt. Mm, niestety trafiłem na cenę bazową pociągu, sześćdziesiąt jeden złotych. Bywa. Komunikacja miejska w Warszawie to jest koszt cztery czterdzieści, a w Olsztynie pięć złotych. Czyli łącznie wychodzi nam siedemdziesiąt złotych czterdzieści groszy i cztery godziny dwadzieścia minut. Zapamiętajmy to. Całą trasę będziemy liczyli tylko w jedną stronę, no bo wybrałem samochód, więc w drugą już nie patrzyłem. No dobra, a samochód? To jest dwieście trzynaście kilometrów w jedną stronę. Mm, przejeżdżam je mniej więcej w dwie godziny dwadzieścia pięć minut, więc porównywalny czas z pociągiem. Ale znowu, czas dotarcia z miejsca zamieszkania na stację i ze stacji do celu, do miejsca docelowego, więc ha, dwie godziny oszczędzam. No ale dobra, pomijmy to. Średnie spalanie na tej trasie w osiołku to będzie sześć dziewięćdziesiąt trzy litra. Takie miałem ostatnio. Cena pięć dziewięćdziesiąt dziewięć daje to nam osiemdziesiąt osiem złotych czterdzieści jeden groszy, ale znowu, bądźmy obiektywni. Koszt utrzymania trzydzieści trzy grosze za każdy kilometr. Łącznie daje to nam sto pięćdziesiąt osiem złotych siedemdziesiąt groszy, czyli dużo drożej od pociągu. Ale jechaliśmy w dwie osoby i na łebka, na łebka wam powiem, że w tej chwili wychodzi siedemdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści pięć złotych. To już nie jest duża różnica, to jest zakres dziesięć procent. A dwie godziny zyskuję. No dobrze, ale możecie mi odpowiedzieć, ziomuś, ale no przecież podróż pociągiem jest wygodniejsza, nie musisz prowadzić, możesz wyjść na korytarz, rozprostować nogi, toaletę masz pod ręką. No ja wam powiem, no jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie, bo z drugiej strony podróż samochodem mam wygodny fotel, którym nie muszę się przewracać co moment i nie jest twardy, no i wiem, kto na nim siedział, więc kwestie, powiedzmy, czystości są dużo, na dużo wyższym poziomie. Toaletę mam właśnie na każdej stacji benzynowej, mogę się zatrzymać i, i, i sobie zrobić, co potrzebuję. Mam radyjko, mam przede wszystkim klimatyzację, którą stawiam sobie tak, jak chcę. Jechaliście T L K Małopolska jakiś czas temu w wakacje? Polecam. czterdzieści stopni w wagonie, cudownie po prostu. No więc kwestię wygody ja bym pominął, bo ona dla jednej osoby będzie przemawiała na korzyść pociągu, dla drugiej osoby na korzyść samochodu. Jeszcze jedna kwestia bardzo ważna, zanim przejdziemy do odpowiedzenia sobie, po co ten odcinek, i to są moje przykłady anegdotyczne oparte na moim doświadczeniu życiowym. I ja trafiłem na cenę bazową w Pendolino. Nie no, wy też traficie, nie oszukujmy się. Dobra.
<laughs> Ja trafiłem na średnią cenę pięćdziesiąt osiem złotych za bilet na Silesię. Wy możecie trafić na dziewiętnaście złotych w pierwszej klasie. Też się zdarza. Więc znowu może się okazać, że nawet w cztery osoby pociąg będzie tańszy. Koszt przejechania jednego kilometra ze względu na paliwo u mnie to jest czterdzieści pięć pięćdziesiąt groszy. Ktoś, kto ma, nie wiem, trzylitrowy silnik V sześć pod maską, to dla niego to będzie powyżej złotówki. U mnie koszt utrzymania to jest trzydzieści trzy grosze na kilometr. Dla kogoś, kto ma nowy samochód z salonu, dobra, tam są jeszcze przeglądy gwarancyjne, które w stanie nie są. No ale dobra, taki w miarę niepsujący się i niezbyt stary samochód, no to u niego to może być, nie wiem, dziesięć groszy, piętnaście groszy na kilometr, czyli dużo mniejsze koszty, ale z kolei mogą być też dużo wyższe. Wiecie, to wszystko jest relatywne, to, to każdy musi sam sobie wyliczyć, ok? To teraz po co jest ten odcinek? Po co ja wam głowę zawracam, żeby nie powiedzieć gorzej, na kanale kolejowym informowaniem was, że sorry, ale samochód jest lepszy. Co, ja kanał zamykam? Nie. Nie, wiecie, chodzi o to, że dla przeciętnej osoby, e, która liczy sobie koszt przejazdu, ona liczy tylko koszt paliwa, więc e, kolej już zupełnie przestaje być atrakcyjna. Dla przeciętnej osoby ona sobie spojrzy na bilet za sześć dych, policzy, że ja to zrobię za, za pięćdziesiąt osiem samochodem, no i pojedzie samochodem. Moim zdaniem najlepszym sposobem przyciągnięcia podróżnych na kolej w Polsce, z mentalnością przeciętnego Polaka, wybaczcie, jeżeli was to obraziło, to jest obniżenie cen biletów. Przykład taki, no trochę nie w temacie, ale nadal blisko, transport y, publiczny miejski, komunikacja miejska. Partia Razem swego czasu wyliczyła, że mm, oczywiście te koszty już się dawno zmieniły, wiemy, jakie są obecnie problemy, ale żeby stworzyć darmową komunikację miejską we wszystkich miastach wojewódzkich, we wszystkich, we wszystkich szesnastu miastach, wystarczy dwa miliardy dwieście milionów złotych. A ile daliśmy ostatnio na dotacji na węgiel? jedenaście miliardów, nie? Oczywiście w transporcie kolejowym te, te, te koszty byłyby dużo bardziej niebotyczne, ale nikt nie mówi o tym, żeby komunikacja kolejowa była darmowa. No nie, nie, chodzi o, o większą dotację. W Intercity, żeby te promo zdarzały się częściej na przykład. Żeby przesunąć ten próg napełnienia, przy którym promo się pojawia. No dobra, załóżmy, że nie jest to możliwe. Załóżmy, że nie ma pieniążków. No to co zrobić? Skrócić czas przejazdu. Zauważcie, że we wszystkich tych e, przykładach, tych dwóch przykładach, które wam podałem, czas przejazdu pociągiem jest porównywalny do przejazdu samochodem lub lepszy. Tylko że ja samochodem wsiadam, samochód wsiadam pod domem i wysiadam pod miejscem docelowym. A tutaj ja muszę jeszcze dotrzeć na stację i ze stacji, co totalnie sprawia, że transport kolejowy jest nieatrakcyjny. Jak na to zaradzić? Nie mamy wpływu na, na te czasy dojazdu, tak? Ale mamy wpływ na przejazd pociągiem. No i możemy skrócić. Słuchajcie, tydzień temu Intercity Bathory. Wiecie, ile on e, na stacjach, gdzie miał zatrzymania handlowe, stał? No to już wam mówię. Proszę bardzo, Katowice, cztery minuty pięćdziesiąt cztery sekundy. Uznajmy, że jeszcze okej. Duża stacja węzłowa. Sosnowiec, minuta trzynaście, w porządku. Dąbrowa Górnicza, minuta dwadzieścia dwa, w porządku. Zawiercie, cztery minuty trzydzieści osiem sekund.
Włoszczowa Północ, cztery minuty trzydzieści dwie sekundy. I teraz siedzicie, Opoczno Południe, trzynaście minut pięćdziesiąt dwie sekundy. No i Warszawa Zachodnia trzy minuty czternaście. Też uznajmy, że jest to akceptowalny czas jak na tą, na tą, na tą stację. Jednak duży ruch podróżnych na niej jest. No i te dwadzieścia minut mogłyby zaważyć, że ktoś by stwierdził, a może pociągiem jest lepiej niż samochodem. Tutaj w tej całej układance nie mówimy o tym, żeby mm, likwidować wykluczenie komunikacyjne. To są zupełnie inne, e, inne terminy, inne działania. Nie, nie. Tu chodzi o to, żeby zachęcić ludzi do podróżowania transportem zbiorowym. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, w którym trochę sobie pogadałem, <clears throat> aż mnie trochę gardło boli. Trzymajcie się ciepło, dajcie znać w komentarzach, co uważacie o, o, o całych tych moich wyliczeniach i układankach, jak Wy się do tego odnosicie, jaki macie, mm, jaki macie stosunek do podróżowania koleją, czy tylko i wyłącznie kolej, czy może jednak wolicie, wolicie samochodem? Trzymajcie się, na razie.